Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale Zarabianie bez Spiny. Dzisiaj przedstawię Wam kolejną stronę do ankiet, gdzie fajnie, szybko można sobie zarobić. Jeszcze na starcie chciałbym tutaj przeprosić, że nie było odcinków, ale no nie miałem po prostu możliwości, żeby je nagrywać. Filmy teraz będą pojawiać się najprawdopodobniej raz w tygodniu, w wtorek każdy. Obstawiam, że coś koło godziny 18, bardziej w godzinach wieczornych bym powiedział. Jeszcze oczywiście przed rozpoczęciem zapraszam do zostawienia subskrypcji, obejrzenia poprzednich filmów, jak i do zajrzenia w opis, ponieważ jest tam parę fajnych linków do na przykład mojego Discorda, gdzie możecie wstawiać swoje sposoby na zarobek, jak i czytać sposoby innych ludzi. Dobra, a teraz już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do naszej stronki. Jest to opinie.pl. Link do strony również oczywiście znajduje się w opisie. Byłbym wdzięczny, jakbyście zarejestrowali się z tego linku, ponieważ wspomagacie tym po prostu rozwój kanału. Co my tu robimy? No podajemy oczywiście nasze podstawowe informacje, data urodzenia, użytkownik, mail, hasło i tak dalej, i tak dalej. Rejestrujemy się na tej stronce. Jeżeli się już zarejestrujemy, to jesteśmy na takim oto naszym panelu. Jak widać, no nie ma tu za dużo rzeczy, więc no ten odcinek prawdopodobnie będzie trwał jakieś parę minut, ale to właśnie to szybko wytłumaczę. I pierwsze, co tutaj robimy, to jest oczywiście nasz profil. Zaktualizuj profil, klikamy i tu musimy wszystko powpisywać, tak żeby mieć tutaj 100%. Wpisujemy te wszystkie tutaj rzeczy po prawej stronie, wypełniamy, aktualizujemy, wypełniamy sobie tak, żeby mieć właśnie te 100%, ponieważ jeżeli mamy 100%, to wtedy dostajemy po prostu więcej tych ankiet. Ankiety oczywiście przychodzą na maila, jak i po tym, jak wejdziemy sobie tutaj na stronę. Możemy również włączyć sobie powiadomienia, z tego co rozumiem, tutaj po prostu gdzieś w przeglądarce nam się będzie to pokazywać podczas korzystania z niej, ale to już jak to woli. Ja zawsze korzystałem z tego, że na mailu jak mi przychodziły, to wtedy sobie na nie wchodziłem. Tutaj jak widać na przykład wejdziemy sobie w zaproszenie, akurat jakieś dostałem. No i mamy tutaj napisane od ilu do ilu punktów możemy dostać, zależy czy dojdziemy do końca jakby ankiety, czy wywali nas szybciej, bo nie będziemy spełniać wymagań. Klikamy rozpocznij badanie i je robimy po prostu. Punkty dostajemy na konto. Jeszcze zanim przejdziemy do wypłat, to jest tutaj fajny sposób, nie fajny sposób, tylko fajny system reflinków, ponieważ za każdego znajomego, za każdą wypełnioną przez jego ankietę dostajecie 20% dodatkowo jego punktów z tego, co wypełni. I to jest tyle z zarabiania na tej stronie, czyli ankiety, system poleceń. Przejdźmy teraz do naszych wypłat, naszych nagród. I Was pewnie interesuje wypłata stricte na Wasze konto, nie jakieś Zalando czy coś, więc tak, przelew bankowy jest od 8000 punktów, jest to 50 zł.
Czy da się to szybko zdobyć? Da się to szybko zdobyć. Jak widzicie, zależy to od ankiety mocno. Ja miałem i po 60 punktów ankiety, ale również i po 1000 punktów ankiety się zdarzały po 400. Tutaj jak nie dostawałem się do jakiejś, to było mniej, po 330, 580, więc tutaj no różnie to bywa z tymi ankietami. Dużo też pomijałem, nie wszystkie robiłem, bo to w niektórych momentach ich naprawdę dużo przychodzi, jedna za drugą praktycznie, bo albo parę razy dziennie, czy coś takiego. Ale no da się szybko tutaj zdobyć te 5 dyszek, te 8000 punktów. Strona wypłaca, oczywiście jak tam gdzieś znajdę z przelewów starych dowód, to będzie on oczywiście wrzucony na moim Discordzie. I myślę, że byłoby to na tyle z tej stronki. Tak jak mówiłem, odcinek będzie króciutki, szybki, szybko wytłumaczone. Na koniec jeszcze raz zapraszam do zostawienia subskrypcji i zajrzenia w opis. Jeżeli macie jakieś pytania, cokolwiek, piszcie komentarze albo piszcie do mnie na Discordzie. Oczywiście jak będę wiedział, jak wam pomóc, to wam na nie odpowiem. A ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!